Cześć, witajcie. Nagrywam dla Was taki filmik, kilka zdań na temat domów zdrowienia. Niektórzy pytają, czym są te domy zdrowienia, co tam się dzieje, więc Wam powiem. Jeżeli jesteś przepełniony smutkiem, to jest miejsce dla Ciebie. Jeżeli jesteś przepełniony złością, przepełniona złością, to jest miejsce dla Ciebie. Jeżeli masz w sobie wstyd, strach, żal, złość, niepogodzenie, to jest miejsce dla Ciebie. <laughs> Dla nas wszystkich jest to miejsce, ale przede wszystkim dla tych, którzy nie potrafią sobie czegoś poukładać. Pojawiają się emocjonalne takie symptomy chorobowe, pojawiają się zwątpienia, przestajemy wierzyć w to wszystko. To się właśnie dzieje w domach zdrowienia. Przywracamy wiarę, przywracamy harmonię, sprawiają tam osoby, które będą, że odnajdziecie co, to, co dawno temu utraciliście. Tą radość życia, to szczęście i wrócicie na stare tory, starą ścieżkę, tą dobrą, dobrą ścieżkę, dającą frajdę z wszystkiego i szczęście. Przez dotarcie do tego, co zatrzymuje, przez różne metody, w swoim czasie, swoimi sposobami trochę dotrzecie do tego, co sprawiło, że się zatrzymaliście i tego, co sprawiło, że zapomnieliście. Jeżeli sobie nie potraficie z czymś dać rady i coś was zatrzymało bardzo mocno w życiu teraz, to jest właśnie miejsce dla ciebie, dla was. Więc przyjedźcie, nie bójcie się, nic złego się tam nie dzieje. <laughs> Wszystko się dzieje dla was, więc zapraszam was z serca. Przyjedźcie i zobaczcie, że naprawdę można być szczęśliwym. To nie mrzonki. Wszędzie piszą o tym w książkach, jak poszukiwanie Grala, mitycznego jednorożca. Tam można go odnaleźć. Tego mitycznego jednorożca. On jest, on istnieje i zapraszam was wspólnie do odnalezienia go. Zapraszam.